Siemanko wszystkim, witam w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj nietypowo, dzisiaj z ogródka. Czemu nietypowo? Bo przygotowujemy się do sezonu. Sezonu na rzekach w Anglii, a mianowicie moja nowa zabawka na nowy rok, na nowy sezon, pontonik. Także dzisiaj jeszcze szybkie rozłożenie, sprawdzenie, czy wszystko działa i powoli przygotowujemy się na czerwiec, na połowę czerwca, także już niedługo zostało ile? Z półtora miesiąca, także trzeba już powoli, powoli się szykować. W Polsce szykują się na szczupaki, już niedługo startują, a ja powolutku szykuję się na nowy sezon, także w tym roku będzie dużo, dużo, mam nadzieję, łowienia z pontonu, a to mam nadzieję, że da duże, fajne, fajne ryby, także zapraszam do oglądania materiału z szybkiego zmontowania pontoniku i to tyle. Także pozdro, trzymajcie się, do zobaczyska. Także tu mamy zawartość pontonu, zaraz wypakujemy tam mój pies Scooby. No niestety wepchał się w kadr. Także tu mamy ławeczki, podłoga aluminiowa, listwy przypodłogowe, tak się mówi? Nie wiem, ale niech będzie przypodłogowe. No i tu zaraz rozpakowujemy ponton, także no i tak to wygląda. No niestety lekkie zakłócenia, wiosła, listwy, podłoga, pompka, ponton. Także nie przedłużając, ja zabieram się za pompowanie i zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No i tak to wygląda. Wiosło nie będę rozkładał, bo nie ma sensu. Ale tak się prezentuje pływadełko na mój nowy sezon. Także mam nadzieję, że będą grube, grube rybska tu lądowały. <clears throat> Także jeszcze półtora miesiąca i będziemy wszystko wiedzieć, nie? Także mam nadzieję, że taki filmik Wam się też spodoba. Jakby ktoś był zainteresowany pontonem, piszcie priv, podeślę namiary.
Gdzie można kupić w UK. 3,2 metra, alu podłoga, kil. Killa nie pompowałem, bo bez sensu tutaj. Ale tutaj możecie zobaczyć, jest kil. Alu podłoga, dwie ławeczki, ponton, wiosełka, pompeczka. Także mam nadzieję, że będzie wypas. Postaram się jeszcze przed sezonem nim zwodować, także zrobię też z tego filmik. Także z mojej strony to wszystko. Także z mojej strony to wszystko, no niestety dalej zakłócają. <clears throat> Mam nadzieję, że taki filmik Wam też się spodoba. Słabo mi widać słońce. Taki filmik Wam też się spodoba. Postaram się jeszcze, jak mówiłem prędzej, postaram się go zwodować jeszcze przed sezonem, także zrobię też z tego filmik, jeżeli się uda. No i jak mówiłem, wszystko z mojej strony, także trzymajcie się, piona. Do zobaczyska.